Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi. Z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpatrzy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny? Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: zagrzmiało. Inni mówili: anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, pociągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nadeszła godzina, aby został uwielbiony Syn Człowieczy. Jezus jest u końca swojej działalności i rozpoczyna czas swojej męki. Nadeszła decydująca godzina, dla której przyszedł, na którą czekał. W niej objawia się dla naszego zbawienia Jego chwała i chwała Ojca. Jezus podąża na krzyż i ku zmartwychwstaniu. Ta droga krzyża podjęta w imię miłości, składającej siebie w ofierze za innych i umieranie naszego skoncentrowania się na sobie, to jedyna droga, by stawać się Jego uczniem. Innej nie ma.
Trzeba pamiętać, że idąc z Jezusem na krzyż, idziemy z Nim także ku zmartwychwstaniu. Jezus mówi, że Ojciec otoczył Go chwałą w Jego zmartwychwstaniu i zapewnia, że tak samo będzie z nami. Jeśli kto mi służy, uczci go mój Ojciec. W aranżacji przed ołtarzem znajduje się granatowe tło z biało-złotym słońcem, symbolizujące Boga Ojca. Chrystus, biała róża, wśród gałązek owsa to ziarno, które obumarło, a które już wydało obfity plon. Oddaje się on nieustannie na ołtarzach świata w liturgicznej ofierze. Możemy łączyć się z jego ofiarą i czerpać z niej zbawcze owoce. Wchodząc w paschalną dynamikę, możemy sami je wydawać. Kompozycja próbuje ująć dialog Ojca i Syna, ich wzajemne odniesienie i oddanie. Ojciec jest zawsze przy Synu, Syn nieustannie skierowany ku Ojcu i ku Jego woli.